Ale że niby co ma kierownica do bagnetu oleju wspólnego? Te oznakowania po obu stronach bagnetu nie są od parady. No chyba że masz nieoryginalny bagnet i nie ma tam napisów i znaków. Ziomeczku, jesteś motocyklistą, widzę. Napisałeś z 5 takich dziwnych komentarzy, ale ostatni raz, na spokojnie, już Ci tłumaczę. Harley się z tego wycofał, a Ty brniesz dalej. Co ma kierownica do poziomu oleju? No to zobacz, mam w lewo skręcone i teraz zacznę skręcać w prawo i zobacz, jak kufer w dół schodzi. Kierownica w lewą stronę 50 cm do tej podnóżka. Tutaj zrobimy level, mimo że on nie jest w poziomie, ale żeby Ci coś pokazać. I teraz skręcimy kierownicą w prawą stronę. Cyk. Zobacz, co się stało z levelem. I do podnóżka nie ma już 50 cm. I Ty chcesz mi powiedzieć, że kierownica nie ma nic do tego, gdzie jest skręcana. Zawsze będzie odpowiedni level pokazywało. No jeżeli silnik się teraz przechylił o tak, w jedną i w drugą stronę, to jak może Ci pokazać ten sam level? Dlatego właśnie Harley wypuścił notatkę uzupełniającą instrukcję, która była błędna, co pokazałem na poprzednim filmie, a Ty zrobiłeś kilka no niepoprawnych komentarzy, wprowadzając wręcz ludzi w błąd, że to Ty masz rację, ale nie, nie masz racji. Teraz, jak to tak jest zrobione, czyli kierownica w prawo, on stoi na bocznej, tu będzie się olej wylewał. I nie, że coś jest nie tak, że jest za dużo oleju, bo mierząc to prawidłowo, w takiej pozycji bez stopki, jest prawidłowy olej. Po prostu na bocznej stopce się nie mierzy. Oni się pomylili. I tak, mam oryginalny bagnet i tutaj jest napisane, że dotąd olej powinien być na side, czyli bocznej stopce, tutaj na centralnej stopce, a na drugiej stronie bagnetu właśnie jest stojąc sobie, tak po prostu, full. I ten bagnet można na trzy różne sposoby w sumie użyć, ale oni sami się przyznali, że na tej bocznej stopce no nie jest prawidłowy pomiar. O tym nagrałem TikToczka, bo ktoś jak zrobi według instrukcji, to zrobi źle. No i to była instrukcja dla tych, co skumali, ty chyba nie do końca.